Wodzu wita w kolejnym demonie na kanale. Dzisiaj, słuchajcie, mamy grę, która ma język polski, ma wyjść osiemnastego listopada, ja to nagrywam chwilę wcześniej. Wy to obejrzycie e, też przed premierą tej gry, słuchajcie, na Steamie. Gra SpongeBob SquarePants, aha, kwadrast, kwadrastoporty, że tak w oryginale się nazywa. Titans of the Tide, czyli Tytani Toni. Jest gra przetłumaczona na Steamie, ma język polski. Mm, zalecany jest pad, słuchajcie. No i zobaczymy, jak ta gierka, to jest bardzo duża franczyza. Ja nie jestem jej fanem, ani wielbicielem, natomiast wiem...
Ah, another peaceful day in Bikini Bottom.
Dobra, zamknę się.
For SpongeBob SquarePants, every workday at the Krusty Krab is a special day.
Bikini Bottom, właśnie, dobra.
But today will be an extra special day.
Gra ma kosztować sto siedemdziesiąt złotych na premierę.
Perhaps even hauntingly special. <laughs>
Today is gonna be the best day ever, and I really mean it this time.
Więc jestem ciekawy.
Oh, who am I kidding? I always mean it.
SpongeBob, get over here, boyo.
No, jak ktoś lubi kreskówkę, to super, tylko dla dzieciaków już będzie problem, bo no jest, nie, jest czytane, nie?
Lots to do before we open. I'll do it.
Natomiast yy, w sensie są napisy, nie ma pełnego dubbingu, tylko czy to jest kreskówka dla dzieci?
Exciting.
Porozmawiaj z panem Krabem.
The tables are a right mess thanks to Squidward. They gotta be
Dobra, chcę zobaczyć, jak wygląda gra.
You can count on...
clean enough to eat off of.
Fajnie, że jest ten polski język. Oczyść stoły. No dobra, mo można grać jednak myszką, klawiaturą też i to się chwali.
I'll have these clean in no time.
Szczególnie dla takich... No dobra, ja tu zrobię ci większy porządek, chłopie, niż byś chciał. Pac, pac, mogę cię pacnąć? Masz tu mendo jedna, ty. Tu fight, Mortal Kombat się załączył.
Watch it!
Nie będę watchet. Dobra, jak ktoś zna franczyzę bajki, to pewnie... Pewnie będzie ukontentowany. Natomiast ja znam postać. Bajek nigdy nie widziałem. Niczego nie czytałem, jeżeli coś jest do przeczytania.
SpongeBob, you're in great danger.
Fajny samouczek.
Come here, quick!
Porozmawiaj z tym.
Last night I had... You better...
Dobra. Dobra, uspokój się, już to idę zrobić. Tam się za oknami
Better hurry upstairs for fresh ingredients.
jestem. I co teraz? Już składniki, poproszę. To wszystko będzie polegało na tym, że ja mam to walić. Przytrzymaj spację. Ja jestem... O, dobra. Podwójny skok na starcie, bez upgrade'u.
Bet you can't wait to become a Krabby Patty, you little ingredient, you.
Oh, goody. Maybe this'll be the day I finally get caught in a stampede.
Your usual negative rain cloud won't dampen my day, Squidward.
O, abym się spierniczył. Zobacz, jak mi dobrze idzie.
I'm gonna be rich.
Czyli taki platformer to jest, na czego się można było spodziewać
Well, I guess it's time to...
po tej grze. Raczej nie fabularnego thrillera.
Let's make those Krabby And find them all good homes and happy stomachs.
Mam y, kanciastoportki u góry. Mogę to zwalić na dół im, na łeb? Rób kraboburgery. Dobra, jest fall damage, nie ma fall damage'u. Dobra, idę robić kraboburgery. Czy ja robię burgerów z tego kraba, który tam stoi? A zjadłem sobie takiego kraboburgera, słuchajcie. No i mamy fabułkę rozwiniętą.
Wahahaha! It is I, the Flying Dutchman, the ghostly scourge of the seven seas.
Latający Holender. Postać historyczna, nie? Latający Holender. Znaczy postać... Statek chyba nawet historyczny.
Get in line like the rest of us, old timer.
Historyczny czy mistyczny? Piszcie, czy historyczny, czy mistyczny.
The Flying Dutchman waiting in line of simple mortals?
Piszcie, czy w ogóle jesteście fanami SpongeBoba. Czy mamy na kanale takich, takich widzów?
Unimaginable! Unthinkable!
Słuchajcie, piszcie.
Several thinkable hours later.
O, te ekrany to są chyba firmowa rzecz SpongeBoba. Nie ma pieniędzy.
Oh, right this way, Your Highness. <laughs> Watch your head there.
<clears throat>
Squidward, a dozen of our finest half-off Krabby Patties for our revered king. <laughs> uh, of course. Squidward will be happy to pay for your patties.
One royal order of Krabby Patties coming right up.
Dobra, ciekawe co zepsuje.
You dare cut in front of me, you tinsel-top flounder? Me, the most powerful being of all of Bikini Bottom?
Most powerful?
Pardon.
Oh, please. You do realize you're talking to a god. You out-of-season Halloween prop.
No, słuchajcie.
Why, you? I'll show you power!
Oh, never mind. I've lost my appetite. It smells like a dirty sock in here.
Jak bajka z Cartoon Network, słuchajcie.
Uh,
Albo z nicodeolon.
Dean, half off a refreshing beverage.
Nie, bo to chyba już nie na Cartoon Network.
A to, jak się do tłustego kraba? Dobra.
I don't know, but it sure sent a shiver down my fin.
Dobra, po prostu tam idziemy. Jak on się nazywał? Nazywał przyjaciel tego?
Was the Krusty Krab always floating in midair like that?
Przyjaciel, no oczywiście, że tędy idziemy. Znaczy będę szedł wprost. Bez tam żadnych...
Ghosts? Oh, no, no! Stay away!
No dobra.
More ghosts? I hope they're not on their way to get Krabby Patties.
Dobra, to są jakieś duchy. I gacie są. Gaci nie potrzebujemy. Tam na dół też nie chcemy iść, tam jest duża moneta. Zobaczmy, czy mogę wziąć dużą monetę. Przepraszam, to było silniejsze ode mnie. A, dobra. To już jest na rzeczy. Shiftem też mogę robić. Muzyka jakoś znika dziwnie. Wykop, czyli... A, dobra. Raz jest, raz i nie ma.
Wow! Mister Krabs sure pulled out all the stops!
Znika dźwięk, słuchajcie. Też to słyszycie? W słuchawkach ewidentnie znika. Niby, niby, niby rozumiem zamysł, ale to trochę dziwnie działa.
What's the hold up?
Dobra.
There's been a holdup? Call the police!
Nie wiem, chyba że wy słyszycie dobrze. To ja mam coś źle. Nie wydaje mi się, ale... Zrób unik. Przed kim? No dobra.
Oh, ghosts! And they have chum!
Aha, unik. Dobra. Chodź tu, Mendo jedna. A tu, zobaczcie, się schował duch. O, tu jest plujący jeszcze. Straciłem jedne gadki.
Stop that!
Straciłem drugie gadki. Dawaj gadki.
That's better.
Nie bójcie się. Dawać. A, dobra, mam spadochron. To typowa platformówka, słuchajcie. Oj, ty Mendo. Dobra, oni padają na raz. Mały fan jest z walki. Pełno duchów. To jest pełno skrzynków. I jest pełno czegoś. Tam nie chcę, bo tu jest to kopanie. A, dobra, ja mogę tak kopać. Dobra, słuchajcie, bo jestem głupi, to wam pokażę od razu. Że byłem głupi, patrzcie.
No on to po prostu podnosi. On cały czas kopie. Ślad w każdą dziurkę. Patrzcie, jak wykopałem wszystkie, dostałem skrzynkę. Warto? Warto. No, no, kopię. Dobra, chodźcie tu duchy. Wstrętne duchy, spacja. Shift, no na pewno i co jeszcze? Ciekawe, jak ja mam to zrobić. Dobra, uspokójcie się. No dobra, jest platformówka. Na pewno mająca swoich fanów. Znana marczyza. E, jeśli, no to jest, już wiem.
I'm a star in the sky!
To już wiem, że tak działa. Już to zdążyłem odkryć. No. O, zobaczcie, tu się zaczyna robić.
Why did I trust Sheldon with the keys? I must have a short circuit. You haven't come across Sheldon, have Oh, my.
No. Ooh, for the half-off Krabby Patty special?
That's as good. Listen.
It looks like it.
A, to jest Patryk, dobra.
You can use... Oh, just...
Nie, ja chciałem tu dotrzeć, tak? Nie, nie chciałem tu dotrzeć, tak? Nie, no nie chciałem tu dotrzeć. To jeszcze idzie, idziemy.
I'm a star in the sky!
Dobra. Fajnie zrobiona droga.
A free Earth-based face mask treatment? I am one lucky fish.
Wykopię typa.
What you up to?
Plankton? Is that you?
Plankton, czy to ty? Chciałem iść.
Will no one save me?
Wykopmy tych ludzi.
I can pay.
Nie wiem, po co zbieram. Fajnie jest ta kropka na dole. Widać, yy, gdzie skoczymy. Fajnie akurat.
You look too big to be Plankton.
Się wszystko zatruło. Popie, ratuj SpongeBoba, który jest duchem.
This is comfier than I expected.
Oddaj mi tutaj moje portki.
I can't thank you enough.
Jedziemy dalej.
Thanks. Okay, that was enough. Bye.
Tu jak spadnę na dół, to mogę sobie skoczyć.
Plankton? Is that you?
Dobra, tam nie muszę iść, bo były dwie strony. Nie, czekajcie. Czekajcie. Już babola zrobiłem.
Plankton? Is that you?
Tak, to ja. Tu gdzieś, tu powinienem pójść, bo tam się wróciłem.
Uh, excuse me.
Tak, to ja.
Are you Plankton?
No gdzie ja mam iść? Czy tu tym, tym kanałem doskoczę do góry? Zobaczmy. Niekoniecznie. A tym drugim? No też widzę, że nie. Tam są portki.
Hey, whoever that is, get me out of here!
Dobra. Mam coś kliknąć? Czekajcie, no chodźmy tędy. Trochę nie wiem, gdzie mam iść.
Underpants! Underpants!
Mam to wszystko pozbierać. Tu no na pewno nie o to chodzi.
Me, help me, someone handsome preferably, but help me.
Może mam wszystkich uwolnić? No na pewno mam nie spaść na dół.
I'm a star in the sky!
No tu jest typek.
Uh, excuse me.
No ale tu to też nie tu.
Are you Plankton?
No gdzie to mnie? Ja nie wierzę, że już się zablokowałem. No nie, no tam jest skaczące. No tam do góry. No ewidentnie. I potem tam i tam. I tam, i tam, i tam, i tam. Tylko jak tam wejść? Nawet się nie wrócę. No jak tam wejść do góry? A, chyba tamtędy widzę, dobra? Nie, chociaż to było bez sensu.
Is that you?
No ale dobra, zobaczmy. Czekajcie, no tu jest jeszcze typek.
Save me?
Może mi coś tu ułatwi. No czekajcie, coś otworzyło. Może trzeba było faktycznie... Wszystkich... Mam misję, dobra, po lewej widzę, znajdź planktona. Dobra, chodźmy teraz tam.
If you save me, I'll give you a lifetime supply of chum.
Dobra, mam dużo, mam dziewięć dziewięć siedem. Znajdź planktona. Idziemy szukać planktona. Ty jesteś plankton?
Plankton? Is that you?
Plankton to ty. Ja pytam, to ty nie wiesz, kto jest planktonem? Ty jesteś planktonem?
Uh, excuse me. Are you Plankton?
Chyba nie jesteś planktonem, co? Dobra, no to idźmy, szukajmy tego planktona.
Jesteś plankton?
You look too big to be plankton.
Chyba plankton będzie... Plankton chyba powinien być mały, co? No ty też znaczy jesteś planktonem.
Uh, excuse me. Are you plankton?
Czekajcie, no szukajmy tego planktona. Na pewno nie tu. Tam na początku już byłem, a tu chyba na dole jest plankton, co? Plankton chyba powinien być zielony. Cześć, ty jesteś plankton, nie?
You look too big to be plankton.
No nie. No byłem wszędzie na dole. No u góry to też nie jest plankton, to już wiem.
Plankton? Is that you?
No gdzie jest plankton? No tu już byłem u tego typa. Nie jesteś planktonem.
Uh, excuse me. Are you plankton?
Czekajcie. Tu na dole coś jest, taki jakby guzik.
I'd rescue you if you were stuck. I swear.
No dobra, chyba tu jest plankton. Dobra, mamy planktona.
Help me get to the Krusty Krab.
Oh, how gentle.
There, but I can. I can try using.
Jak mam je zniszczyć? A dobra, już widzę. No dobra, mamy główny ten. Dobra, będziemy kończyć, słuchajcie. No to jest platformówka ewidentnie. Pewnie będzie miała swoich fanów.
Put your doughy.
Jeszcze tam wejdźmy do góry. Tu mnie teraz przeniesie tu, gdzie miałem problem, tak? Dokładnie tak. Jest.
Is this considered throwing or flinging?
Tak i teraz co tutaj? Być.
I should explain.
Rzuć. Tu jak nacisnę, to mi się pojawi beczka po prostu. Nie. Być. No, można się bawić. Można się bawić. Mogę wszystko teraz chwytać. Mamy znowu duchy. Mogę chwycić? Aż tu menda jedna. Dobra, mogę nimi rzucać. I to już jest plus dziesięć grywalności. Masz tu menda jedna.
Did Mister Krabs hire you, or are you street performers?
Słuchajcie, bo ci są jacyś dziwni.
Po co to jest beczka? Oto. O, tam jest super wypasiona skrzynka. I już mam tysiąc trzysta złota. Dotrzyj do tłustego kraba. I zbieramy złocisze. Umieść skrzynki. A. Mogę skoczyć. Jak mam umieścić? Czekajcie, upuść shift. Dobra, czy mamy nawet takie zagadki tu platformowe? Tego nie rozwalę tym na pewno. Tylko na pewno tym bombą, która jest na dole. Dobra. Miałem kończyć, ale słuchajcie, jest coś w tym wciągającego. Tam jest ta apokalipsa. A już nie będę kontynuował. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Widzimy się w kolejnym demonie. No tu jest dobrze, słuchajcie. Tu jest dobrze. Dla fanów jest rewelacja. No, platformówka prosta, łatwa, przyjemna na razie. Zagadki proste, ale gra się w to przyjemnie. Graficznie wygląda jak bajka. Dzięki wielkie. Widzimy się w kolejnym demonie. Tu obejrzycie to chwilę przed premierą, a my zapraszamy do kolejnych demonów. Nara.